Pranie z dodatkiem zmielonej kawy daje niesamowite rezultaty. Koniecznie wypróbuj i przekonaj się, że nie potrzebujesz wcale korzystać ze szkodliwych chemicznych produktów. Pranie jest jedną z bardziej znienawidzonych czynności domowych, której niestety nie jesteśmy w stanie ominąć. Każde ubranie, jakie nosimy, ale i materiałowe rzeczy, takie jak poszewki na pościel, dywaniki czy ręczniki, należy regularnie prać, by były czyste, świeże i pachnące. O ile samo wrzucenie brudów do pralki nie jest wcale kłopotliwe, to posortowanie ich na kolorowe, białe, delikatne itd. Może spędzać sen z powiek. Nie sposób nie wspomnieć również o dostępnych na rynku specyfikach, które choć mogą kosztować krocie, nie zawsze działają tak jak powinny. Warto zatem korzystać z domowych i naturalnych składników, bowiem dają o niebo lepsze efekty. Pranie z dodatkiem zmielonej kawy przerośnie Twoje oczekiwania. Każdy fan koloru czarnego zgodzi się, że ubrania w tym kolorze szybko robią się po prostu brzydkie. Po kilku praniach koszulki czy spodnie stają się wypłowiałe i, choć daną rzecz mogliśmy kupić kilka tygodni temu, wygląda, jakby przeleżała w naszej szafie kilka lat. Jest na to prosty sposób. Dalsza część tekstu od galerią. Jeżeli zmagasz się z odbarwianiem koloru, dodaj do prania odrobinę kawy lub herbaty, a będziesz przecierać oczy ze zdumienia, gdy wyciągniesz swoje ulubione koszulki z pralki. Wystarczy tylko, że do bębna wlejesz nieco mniej niż pół szklanki mocnego naparu z herbaty lub herbaty i wypierzesz rzeczy jak zawsze. Pamiętaj, by do środka nie wpadły fusy. Dzisiaj grzeje, 1. Para w ogóle nie krępowała się w samolocie. Czy ona nie ma spodni? 2. Sytuacja robi się coraz gorsza, IMKW natychmiast zareagowało. Ogłoszono żółte alarmy dla województw. Ten domowy trik jest nie tylko powalająco tani, ale przede wszystkim ekologiczny.
Ponadto, dodanie kawy nada Twojemu praniu przyjemny, naturalny zapach. Dzięki tej metodzie na dobre zapomnisz o chemicznych specyfikach, które nie zawsze przynoszą upragniony efekt. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.